Dzień dobry, tu Jola. Witamy w naszej analizie materiałów źródłowych. Dzisiaj przyjrzymy się nagraniu e, psychologa Dawida Straszaka. On tam zastanawia się, czy można no, jakby przedawkować samorozwój.
Dzień dobry, tu Tomek. Tak, zgłębimy ten temat, zobaczymy, dlaczego to ciągłe dążenie, by być lepszym, no, nie zawsze daje satysfakcję. Jakie pułapki y, czają się w tym świecie samodoskonalenia? Chcemy po prostu wyciągnąć kluczowe wnioski z tego, co mówi Straszak.
Dokładnie. To zaczynajmy. Straszak zaczyna od takiej historii, no mocnej. Opowiada o Marku, człowieku sukcesu, który no mimo wszystko czuje niedosyt. Ciągle się porównuje do jakichś, wiesz, nierealistycznych celów z przeszłości. To chyba dość częste, prawda, wśród ludzi, którzy się rozwijają.
Tak, zdecydowanie. Straszak wskazuje kilka przyczyn tego, no, braku satysfakcji. Pierwsza to jest kwestia odpowiedzialności, a konkretnie y, tego, co nazywamy poczuciem kontroli, locus of control. W samorozwoju jest teraz taka moda na ekstremalną odpowiedzialność. Wiesz, że wszystko zależy od nas.
No tak, ale czy to jest w ogóle, no, realistyczne? To brzmi jak ogromny ciężar.
Właśnie. I badania nad tym poczuciem kontroli pokazują, że obie skrajności bywają szkodliwe. To znaczy myślenie, że absolutnie wszystko zależy ode mnie.
To może prowadzić do wypalenia, poczucia winy.
Dokładnie. A z drugiej strony myślenie, że nic ode mnie nie zależy, no to wiadomo, prowadzi do bierności. Straszak podkreśla, że trzeba uznać, że na pewne rzeczy po prostu nie mamy wpływu. Choroby, no nie wiem, sytuacja na rynku, jakieś zdarzenia losowe. Chodzi o znalezienie równowagi.
Okej, to ma sens. A co dalej? Straszak mówi też o czymś, co nazywa paradoksem wyboru. To chyba od Barry'ego Schwartza. Im więcej mamy opcji, tym gorzej.
Tak, dokładnie. Im więcej możliwości kursów, książek, diet, strategii, nawet, wiesz, partnerów na apkach randkowych, tym trudniej podjąć decyzję. I, co ciekawe, tym mniejsza satysfakcja z tego, co wybraliśmy.
Pamiętam ten przykład z dżemami, który podaje Straszak. Niesamowite. Stoisko z sześciu smakami sprzedało dziesięć razy więcej niż to z dwudziestu czterech.
Tak, mimo że to drugie przyciągało więcej uwagi, bo właśnie przy zbyt wielu opcjach pojawia się ten paraliż decyzyjny, albo ciągle myślimy, a może tamto byłoby lepsze?
Ciągle jest to poczucie, że można było wybrać lepiej.
No właśnie. Straszak mówi, że rozwiązaniem, według niego i Schwartza, jest świadome ograniczanie sobie wyboru. A potem jak już coś wybierzemy, to trzeba się na tym skupić, realizować to, a nie szukać wiecznie ideału.
Rozumiem. Kolejna pułapka, o której mówi, to porównywanie się. Straszak nawet dzieli się własnym doświadczeniem. Mówi, że jak prowadził podcast i rozmawiał z ekspertami, to zaczął się czuć niekompetentny.
Mhm.
Taki syndrom oszusty.
Tak, dokładnie tak to nazwał. Syndrom oszusta. Czuł się niewystarczająco dobry, mimo że obiektywnie ma wiedzę i osiągnięcia. Porównał to do sytuacji, gdyby osoba o wzroście sto siedemdziesiąt pięć centymetrów Stanęła obok koszykarzy N B A i miała do siebie pretensje, że jest za niska. Porównywał się do mega specjalistów w wąskich dziedzinach.
Czyli kluczowe jest to, do kogo się porównujemy. Zmienić punkt odniesienia?
Zdecydowanie. Porównujmy się do siebie, do siebie z przeszłości. Zobaczmy, jaki zrobiliśmy postęp. To jest najważniejsze. Ci eksperci często poświęcili całe życie jednej dziedzinie, może kosztem innych rzeczy. Straszak nawet przywołuje takie swoje śląskie powiedzenie. Drys fu dupce.
Co to znaczy?
No on to tłumaczy jako taką potrzebę odpuszczenia. Wiesz, odpuszczenia tych nierealistycznych standardów, które często sami sobie narzucamy przez nadmiar autorytetów i skupienia się na tym, co dla nas jest ważne. Ograniczenia liczby tych guru.
Ciekawe. Ciekawe.
Straszak łączy też ten cały pęd do samorozwoju z perfekcjonizmem i mówi, że to może wynikać z wychowania, z czegoś, co nazywa warunkową miłością. Czyli z poczucia, że na miłość trzeba zasłużyć, dobrymi ocenami, byciem grzecznym dzieckiem.
Tak. I to potem w dorosłym życiu może prowadzić do takiego wewnętrznego przymusu. Ciągłego działania, ciągłego rozwoju, bo jest lęk. Lęk, że jak się zatrzymam, to przestanę być coś wart, że zostanę odrzucony. Kalendarz jest pełen, non-stop coś robimy, ale w środku jest pustka. Takie poczucie gonienia za czymś nieuchwytnym.
Czyli warto się zastanowić, czy ten pęd nie wynika z takiego głębokiego przekonania, że bez osiągnięć nie zasługujemy na akceptację. Tak. A Straszak mocno podkreśla, że każdy zasługuje na akceptację i miłość. Bezwarunkowo, niezależnie od liczby dyplomów czy no, zadań w kalendarzu.
I jest jeszcze jeden punkt, chyba ostatni. Straszak używa mocnego określenia – ćpanie samorozwoju. Co ma na myśli?
Chodzi o osoby, które konsumują ogromne ilości wiedzy. Książki, podcasty, filmy motywacyjne, kursy, ale nie przechodzą do działania.
Czyli wiedza dla samej wiedzy.
Trochę tak. Samo zdobywanie informacji daje chwilową satysfakcję. Straszak wspomina badania Baumeistera i Wochs, które pokazują, że to przypomina mechanizm uzależnienia.
Może to być też forma unikania. Unikania realnych kroków, bo one wiążą się z ryzykiem. Ryzykiem porażki, krytyki, a nawet, paradoksalnie, sukcesu i zmian.
A co proponuje Straszak jako rozwiązanie? Jak wyjść z tego czpania?
Ograniczyć fazę przygotowań. Po prostu. Jak najszybciej przejść do działania, nawet małymi krokami. Liczy się wdrożenie, implementacja, a nie samo kolekcjonowanie wiedzy. I selektywność. Szukać konkretnych odpowiedzi na konkretne problemy, a nie pochłaniać wszystko jak leci.
Dobrze, to podsumujmy. Kluczowe wnioski z tej analizy materiału Straszaka to: po pierwsze, zachowajmy równowagę w poczuciu odpowiedzialności. Nie wszystko od nas zależy.
Mhm.
Po drugie, świadomie ograniczajmy wybory, bo mniej często znaczy więcej satysfakcji. Po trzecie, porównujmy się mądrze, głównie do siebie z przeszłości.
Tak.
Po czwarte, uważajmy na pułapkę perfekcjonizmu, który może wynikać z potrzeby zasłużenia na akceptację. No i wreszcie, najważniejsze, działajmy. Wiedza bez wdrożenia to tylko teoria.
Zgadza się. A jako taką myśl na koniec, może warto się zastanowić, czy ta cała pogoń za samorozwojem w niektórych przypadkach nie stała się taką wyrafinowaną ucieczką. Ucieczką przed zaakceptowaniem tego, kim jesteśmy tu i teraz.
Hmm, mocne pytanie na koniec. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Mamy nadzieję, że ta rozmowa dała do myślenia. Zapraszamy do wysłuchania naszej kolejnej analizy.